Witam Was bardzo serdecznie. Jedna bardzo ważna informacja.
Nazwa naszej firmy nieco się zmieni.
Jak już widzieliście przed chwilą, zmieniamy nazwę. Drobna kosmetyka i poza tym jednym szczegółem nic w naszej działalności się nie zmienia.
Nadal będziemy sprzedawać zamienniki jakości oryginału, o których tak często wspominamy w naszych filmach.
Dalej będziemy robić to, co dla Was robiliśmy. Na tym samym, mam nadzieję, że nie gorszym poziomie.
Możecie nawet nie zauważyć czasami zmiany tej nazwy, bo nic oprócz tego się nie zmienia. Dalej będziemy sprzedawać części do maszyn John Deere, tylko pod nowym adresem naszej strony agrodn.com, który już niebawem będzie dostępny.
Drobniutka zmiana, niektórzy nawet może jej nie zauważą, natomiast no, z czasem zmieni się po prostu adres sklepu o tą właśnie zmianę.
Ale tu jeśli chcecie być na bieżąco, to polecam Wam obserwować nasz kanał.
Będziemy Was o tym informować tak, żeby po prostu przełączyć się gdzieś tam na to agroDN. No i tyle. Pozdrawiam. Cześć.